Uwaga, nagrywam!
Jak ciupinkę.
Nagrywam, start!
Czekaj.
Start!
Dzień dobry, witam serdecznie. Moja kochana Basieńka, Basieńka.
Dzień dobry, witamy.
Jesteśmy w miejscu. Basiu, gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w chacie Pogaduchy w Nowinach, 1,5 kilometra od Fromborka.
Słuchajcie, wspaniałe miejsce. Kręcimy tutaj, ponieważ ja chciałam Wam pokazać, i co tutaj Basia ma takiego wspaniałego, pięknego, cisza, spokój. Postarajmy się, Basiu, przez sekundę się nie odzywać, żeby usłyszeli te ptaki. Słyszycie? Piękne miejsce. Ja Wam pokażę. Wejdźcie na Facebooka Basia Chrzanowska i jak to było?
Chata Pogaduchy.
Słuchajcie, jesteśmy rodzinnie na urodzinach Wiktorka, 10-letni Wiktor, wszystkiego najlepszego. 35 osób, urodziny niesamowite. Świetne miejsce na komunię, na to, żeby po prostu, to jest kawałeczek za Fromborkiem, żeby przyjechać, wyciszyć się.
Zapraszamy, leczymy ciało i duszę, rozpieszczamy podniebienia.
Słuchajcie. O Jezu, obiad taki pyszny. Basieńka gotuje tutaj.
Przechylam się, bo Boguś, przedstaw Bogusia, nam dokucza.
Słuchajcie, o Boguś. Tak, słuchajcie, świetny piesek, ale ja wam pokażę. Zobaczcie, z tyłu staw, natura, którą właśnie kochamy, cisza, spokój. Tutaj co tam mamy?
Saunę i balię.
Saunę, balet. Tutaj jest basen, który jest teraz przykryty. Pan operator, pozdrawiamy, nasz przyjaciel.
<laughs> Pozdrawiamy.
Tutaj mamy też i ognisko można sobie zrobić. Więc zobaczcie, był przez Julek, tak?
Tak.
Julek pokaz konny. On dostał skoków, jakieś osiągnięcia, co on tam ma?
Skoków, tak. Mnóstwo, nie będziemy, Julek jest skromny.
Nie będzie.
<laughs>
Jest skromny, niesamowity chłopiec, który świetnie konno jeździ. Słuchajcie, my uciekamy, deszcz pada, ale do czego zmierzamy?
Zapraszamy, całujemy.
Kwadrans z Olą. Nie wiem w kalendarzu, który to jest dokładnie dzień, ale jest to czwartek. Nie wiem, nie pamiętam jaka to będzie data, 20 któryś. Ale w czwartek jest kwadrans o godzinie 10 z Basieńką, więc gorąco o Stanisław, dziękujemy Ci serdecznie, organizator urodzin.
Organizator urodzin, wspaniały Stanisław.
Dziękuję, dzień dobry, dzień dobry.
Więc naprawdę, kochani, zapraszamy, będziemy o tym miejscu mówić, a Wy wchodźcie na Facebooka. Jeszcze raz, Basiu, przypomnij miejsce.
Chata Pogaduchy, Nowiny, koło Fromborka. Zapraszamy.
Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.
Buziaki, do zobaczenia.
Pa, pa, pa.
Pa! Widzimy się na kwadrans z Olą. Oj, dobra.
Ty, ale zaczęło padać.